Podczas uroczystej gali poznaliśmy laureatów konkursu Lider Nieruchomości Otodom dwa tysiące dwadzieścia jeden. Statuetki otrzymały najlepsze agencje nieruchomości z całej Polski w siedemnastu kategoriach.
Jako Otodom w ogóle czujemy się współodpowiedzialni za to, jak wygląda wizerunek pośrednika w Polsce i chcemy przez ten konkurs też podnosić jakość tej usługi, budować taki, nazwijmy to, kodeks dobrych praktyk, ale też przez to sprawiać, żeby klienci, potencjalni klienci biur nieruchomości lepiej rozumieli tą usługę, lepiej rozumieli, czym tak naprawdę zajmuje się agent nieruchomości, jaką wartość dostarcza do rynku. Cały czas badamy y, wizerunek agenta nieruchomości, prowadzimy regularnie badania i z tych badań wynika, że w ubiegłym roku już prawie co drugi Polak miał pozytywną opinię na temat pracy agenta. Wierzymy, że też dzięki naszej pracy, naszym projektom takim jak Lider Nieruchomości sprawiamy, że ludzie lepiej właśnie rozumieją tą usługę.
Brawo, najlepszy z najlepszych.
W kategorii ogólnopolskiej już po raz drugi zwyciężyła agencja Nowodworski Estates. Statuetkę odebrał właściciel Adam Nowodworski. Co dla agencji oznacza ta nagroda?
Ta nagroda jest wielkim tak naprawdę podziękowaniem dla całego zespołu, już prawie trzystu osób, które pracują w całej Polsce, zarówno dla agentów, jak i dla back-office'u, za to, że tworzą po prostu nową jakość i zmieniają polski rynek nieruchomości.
A jakie cechy wyróżniają profesjonalnego agenta nieruchomości?
Dobry agent nieruchomości musi być przede wszystkim skuteczny, bo za to jest oceniany w końcowym etapie przez każdego klienta, zarówno jeżeli chodzi o właściciela, jak i tego, kto poszukuje nieruchomości. Więc kluczem jest w przypadku poszukujących odpowiedź na ich potrzeby, żeby znaleźć nieruchomość, która spełnia ich oczekiwania. Jeżeli chodzi o właściciela nieruchomości, no to tutaj najważniejsze jest to, żeby podejść profesjonalnie i rzeczowo do zobowiązania, jakim jest to, że sprzedamy lub wynajmiemy nieruchomość jak najszybciej i za jak najlepszą cenę.
Była to już czwarta edycja konkursu Lider Nieruchomości Otodom, która wyłania najlepsze agencje nieruchomości w kraju.